Pokażę Wam koktajl bardzo orzeźwiający na bazie owoców tropikalnych. Zaczniemy od wymadlerowania owoców typu pomarańcza, cytryna i limonka. Zasypujemy to lodem kruszonym. I wlewamy 40 ml wódki, 40 ml Passion Fruit Finest Call. Dopełniamy to wodą gazowaną i mieszamy. Dosypujemy jeszcze delikatnie lodu kruszonego i dekorujemy cząstką pomarańczy. Owocowy Collins.